Siema, dzień dobry. Dzisiaj rozpoczynam serię z Terrarii, czyli nowa gra. Yy, na szybko sobie wybiorę skina. Yy, takie włosy. Może taki, albo może zielony? No, zielony. Czemu ty nie jest, czemu ty nie możesz być... To są włosy. Matko Boska. Zrób sobie czarne włosy, człowieku. Oczy może takie białe. Nie. Taki normalny kolor. Proszę, za, za bardzo zieloniutki. E, tutaj taki. Opa. Nie wiem, kiedy się będzie pojawiał, ale no. I buty. Takie białe, stwórz. E, matko, nazwa! Eee... Okej, on mi wygląda na takiego... Takiego Andrzej. Andrzej. Ehm, dobrze, gdzie ty, gdzie ty jesteś? Tutaj ty, nowy świat. Duży, klasyczny, a i seed. Seed mam jakiś. Okej, nazywam świat Andrzejowo. Duży, klasyczny, zepsucie to, po prostu wolę to i stwórz. Baja! Czyli oczywiście nasz start, trzeba zebrać pierwsze drzewo. O, jabłko mi wypadło, fajnie. No szybciej. Tak można wolno, no. Zetniemy sobie kilka drzewek. Pan set. Tu nie tak nawet nie można imię set. Można zrobić pięćset rzeczy. Dziękuję. Sobie tam położę. Żołędzie sobie na razie tu ułożę. To sobie zjem kiedyś pewnie. Matko, jak ja jestem wolny. Fiu, fiu, fiu. Szybko. Czekaj, może dosięgę ptaka. Ptaszku. Ja jeszcze nie jestem za wolny. Pierwszy przeciwnik. Się sobie tylko nie mogę trafić. Hop. Jest, tu sobie włożymy. Co to jest? Jakieś co to jest? Zepsucie. No. Najlepiej. O, bo... Nawet, nawet, yy, no to może przejdziemy jakoś to. Ale wątpię, jak tam się dostać nawet nie da.
Au, nie! Jezu, kilof jest lepszą bronią, moim zdaniem. Da! Um, tego nie było. Tego nie było. Okej, to może tamta strona nie była za, zbyt łas łaskawa, ale może ta druga będzie łaskawa. To się trafia jakaś wielka dziura na połowę mapy. No, pewnie tak. Jeszcze drzewem skopiemy. Opa. Mm. To, to, to. Aha, to stary, myślałem, to co? Matko. O, drzewo. Zejdę sobie tam. A! Może sobie tak pochodnie zrobię. Mam tylko tyle. Yy. A! Przepraszam bardzo, ile ja mam życia? Sto. Ehm, tego nie było. I schodzimy na dół. Pomału. Tu. Drzewkiem, pomalutku, żebyś kości nie połamał jak ostatnio. Weź tu oświeć światło. Eee, ble, ble. No lepszy niż ten miecz, więc no. No i skopiemy to oczywiście. A nie mogę, bo tu trzeba zabrać wszystko. Okej, mamy bumeranka. Pewnie zginę zaraz. A, a! Pomału, woliocie. E, mm, skrzynka. I tam w, tam w tamtym drzewie nic nie będzie chyba specjalnego. Ja tak, ja tam nie, nie wchodzę. Teraz, nie no, nie mów, że nie wyjdę. Muszę wyjść. Hopa, hopa, hopa. Jeszcze to drzewo.
Jest coś? Nie, to, to chyba że... Naprawdę! O Jezu, teraz trzeba wyjść z tego labiryntu. O może, mam piętnaście pochodni, super. No, wyjdę. No, tu będzie już łatwiej. Czemu? Naprawdę, drzewo, naprawdę. Gdzie ja wlazłem, Matko Boska? Co tu, Matko Boska, jak ciemno? Skrzynka. Fiu, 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 fajna rzecz. No co mi tu da? Nic mi nie da. A dzisiaj tam jest jeszcze jedno drzewo. O Jezusie. Boże, nie, sko- jak stąd wyjść? Może nie będę stawiał miesięcy pochodnie w innym miejscu. No, skrzynka. No, daj. Królik? Jak ty, króliczku, tam wlazłeś? Chyba przy pomocy mnie trochę. Możesz mnie... No możesz mnie puścić! Jezu, jak to jest naprawdę nachalne, nachalne drzewo. By... Mogę to wkopać, dziękuję. Mm, dobra. Teraz to będę zabijał. Po... Czemu to tak wolno lata? Ale w sumie... Tu byłeś. Eee, co ja tam zrobiłem? Potkę. Światełko w tunelu, takie jakby. Bombę. Tak w sumie to nic widać. Matko, woda. Jezu! Jest tam coś? Nie ma. Szkoda. Mogłaby być skrzyneczka w sumie. Nie, chodźcie tu. Okej. Muszę znaleźć dżunglę. Ech. Dżungla, proszę cię. Ja się tym drzewem kiedy indziej zajmę, jak będę miał może więcej życia. To jest dobry pomysł.
Haja! Brawo. Brawo, co to jest? Cyna. A tylko jeszcze jakbym wiedział, co to jest. Cyna. Cyna to cyna. Mm. Chyba tu... Matko boska. Chyba tu nic nie ma. Oba. Boże, pokonałem. Jej. No przecież ja ci tu nie wlezę. Eee. Proszę, tak poradziłem. Ej, to mnie... To mnie będzie miało... Pro... Nie, to nie jest aż takie silne. Zimowy biom, no idealnie. No fajnie mamy tutaj zimowy biom. Hmm. Nie, tu nie ma. O, o Jezusie. Nie, nie zabijesz mnie, ja ciebie. Mm. Muszę tu... Mm. Ta, o. Włóż sobie to tu. I do góry. Hop, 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 hop. Hop. I, i szczebeleki. Zrobię, zrób klochę. Pięknie to położyłem, wiem o tym. Jest tu coś... <gasps> Pingwinek! Ojeju! Ups! To było totalnie przypadkiem. Bo się ciemno robi. Um, robi się ciemno, a ja... Znalazłem jaskinię, która jest... Bo... No da, byś mi, de, byś mi ktoś dał jaskinię. No. No nie mów, że nie doskoczysz. O Boże. Boże. Masz tu zni... Co jaku... O bo... Zniszcz mi to, po... Jakiego grzyba to postawiłeś? Kopa, hopa. Idę. Myślałem, że będzie... No nie. Hej, ja tu się... Um.
Oddam radę. I się nawet nie utopiłem. Jakimś cudem. E, o, zombik. Zombiak, chodź tu. Gdzie ty masz życie? pięćdziesiąt. Czy mi wypił lat? E, o. A, nic nie dostałem. O, oaza, oaza. Pewnie mnie ktoś bije. Coś taksuje. Co? Z komu oko wypadło? No, koniec. Do łóżka. Co to oko chyba... O nie. A jeden coś już ginę prawie. Nie pozwolę. A! Nie! Gwiazdka! Tak, mamy lepszą broń. I pokonam was. No ile tego? Okej, gdzie ty? Tu jesteś, to może zniszczymy to, nie? Albo zrobić dom. Ty na to. Nie wiem, kim jesteś. I nie chcę wiedzieć. Tak szczerze. Więc tu zrobimy domek. Czekajcie. Zniszcz to. Ale nie. Możesz mnie puścić! Au! Dzięki, Set. No, coś się przydałeś. A na trzy... Tam, nie, no nie, ja już się położyć, nie. Okej, to... Hop, hop, hop. Za wysoko, super. No kto ja? Set, wytrzymaj, da, przeżyjesz tą wojnę.
Jakim cudem? Hopa, hop, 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 hopa. Weź mi tu. Daj mi spokój z tymi pochodniami z Chin. Hop, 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 hop. Super. U mnie mieli zamieszkać ludzie, zamieszkają potwory. E, czy jestem z tego uradowany? Bardzo! Wiem, że to nawet jak do mnie wygląda, ale spokojnie, to się jeszcze wyklepie. No nawet nie wyjdę stąd. Giń! No jak mnie zabierz w domu moim, to już będzie na pewno. Aha, super. Okej, to... Mm. Jak mi jeszcze ciebie zabiją, no to, to wtedy to będzie zwycięstwo w biały dzień. W czarną noc. Raczej. Okej. E, ile drzwi? Cztery. Chyba. Ta... Hopa. Tam się wejść nie da. Super. Okej. Okay. Weźcie mi to dajcie tu. I lampkę nocną poproszę. Hopa. Hopa, hopa, hopa. Będzie dom. Spokojnie zamieszkasz jeszcze u mnie. Hej. E, no gdzieś taki musiał być. I drzwi. Ten zombiak co? Tańczy jakieś chińskie coś. Brak światła. Już? Okej, mieszka u nas. U mnie. U nas. Nie wiem. Eee, eee.
Mm. Czekajcie, czekaj, czekaj, czekaj. Dużo puścisz mnie. No pomieszkałeś u nas dużo, ci powiem. Długo. Możesz tu mieszkać? No jest najlepiej na świecie, gościu. To muszą być trzy. O Jezu. Gdzie moje drewno? O. Ups. Trzy, trzy, trzy. Um, chyba na styk będzie. To jest za dużo te pokoje, ale kto by się czepiał. No na przykład ja nie. Masz ciepło w tyłek? Masz ciepło, ciepło w tyłek, no. E, o Jezusie. No jakby to jakiś architekt budował. Czyli ja. No najlepiej. Um, set. My zginiemy! Um, może zrobimy tu taką tamę. Tu na przykład. Ty widzisz, jakiego ty masz dobrego człowieka koło siebie, a ty tylko chodzisz, nawet mi nie dasz jedzenia. Jeszcze zniszcz, dasz radę. Okej, to tu będą drzwi. Okej, niszczymy. Okej, i wyjdziemy. Może, może jeszcze pochodnie tu damy. No widzisz, mamy tu nawet drzewa. A już nie będziemy mieli. Bo po co nam, nie? Co, co ty, co, co ty robisz? Mm, Okej, to... Myślę, że nie udało nam się znaleźć jaskini, to sobie, sobie zrobimy jaskinię sami. Ile my mamy? O, tu dużo nam zrobimy nawet, ci powiem set. Czemu ja mówię do jakiegoś seta? Matko Boska. Kopiemy. Jeszcze tu będę musiał zrobić, ale no.
Widzę sobie to. Teraz tak myślę sobie, będę, będę to kopał pięć lat. Aha. O nie, my tu mamy w ogóle platynę czy złoto? Nie wiem, ale chyba złoto, bo jak mamy trzy, no to nie wiem. To nie wiem w sumie. Dobra, co ja szukam jaskini? Hmm. To jest co, że sobie tam nie zamieszka tak łatwo. Ale no. Eee. Jest to jakaś jaskinia czy nie? Ile ja będę kopał? Halo, jaskinia! Mm. No. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, już mi się nie chce kopać, bo w sumie no dzień jest. Więc trzeba wyjść. Mamy tu pochodnie. Więc chyba już potworów nie ma. Jezu. I od razu jaśniej. To się wykopie. O, wiewiórka. Nie ma wiewiórki. Mądre. To jeszcze. E, to ja ci mówię, ty będziesz tu dobrze mieszkał. Halo, no. To... Już koniec, koniec. No to ja ci mówię, ty tu będziesz miał bardzo dobrze. Dobrze, będę ci sobie to wszystko. Hmm.
Nie tu. Tutaj. Masz mi zrobić drzwi. Uff, nie trafił mnie. Halo, drzwi. Jebut. No hita! To zadaje dwadzieścia osiem. Jakie osiem? dwadzieścia dwa bonusy. dwadzieścia. Zadaje trzydzieści osiem obrażeń. Czyli ten już tam nie miał szans. Tak szczerze. Zniszczymy to. Ale wysoko super, najlepiej. Być... Halo, no. I tu doskoczę, dobra, no to muszę robić tutaj. To zrobimy tu takie. Nie, nie. Co to? Aha, super, fajnie widzieć. Ziu. Zaszalałem trochę. Set. A, wysokość. To tu będę musiał za... Boże, ile placy przy tym do... Nie, ja idę pod... Albo w sumie nie. No może na początku sobie tu gdzieś położę skrzyneczki. I co mu zostawić? Potki leczenia. W sumie na razie to te potki leczenia guzik mi dadzą. Więc dwie powrotu sobie zostawię i wszystko tam idzie. Ty też i ty też. Ty w sumie nie musisz. I pójdę pod ziemię. Slime jeden. Weź to. Zamknij te drzwi.